Witam, witam wszystkich, cześć, jesteście na kanale Zrobiono Ręcznie O L M i z Wami Lena. Jak zwykle zaproponuję Wam do zrobienia coś i przerabiam stare rzeczy, które leżą i czekają na zmianę. Teraz właśnie mam do przeróbki, pokażę Wam, to są dżinsy, mały rozmiar. Jeżeli lubicie dżinsy w zupełnie w innym kształcie, zwróćcie na to uwagę, bo małe dżinsy nie tylko na duże osoby takie jak ja, tylko na młodzież, na dzieci też można przerobić dżinsy. I pierwsze co zrobię, to obetnę dół, bo lubię, żeby był właśnie taki posiepany. Rozkładam teraz na swoim stole roboczym i zaczynamy działać. A ja zachęcam Was do przygotowania się zmian w swojej garderobie i zacznijcie coś zmieniać. Zaczynamy. I dzisiaj, yy, dzisiaj będę... No i zobaczcie, porobiłam takie tutaj z tyłu, z przodu, tu jedną, drugą, tu jeszcze jedną. Parę tego jest zrobione, naprzód jest trzy, z tyłu jedną. Nie wiem, czy jeszcze jedną nie dołożyć, może tutaj. Zaraz zobaczymy. I to będzie tyle. No i za każdym razem powtarzam, jak już zaczniecie robić, odbielać, chrońcie swoje meble, stół, bo y, agresywny wybielacz odbieli Wam wszystko. No i idziemy, pierwsza. Okay. No i mi tego wystarczy. Tu trochę też sieknęłam, ok. No i teraz wszystkie te miejsca już zrobione, zostawiam to na jakiś czas, będę sprawdzać, ale no mi, mi nie wiem, minimum ja myślę te dwadzieścia minut. Zobaczymy. Spodnie już wyschły, piękne kwiatki mi tutaj wyszły, później zobaczycie to w całości. No i teraz właśnie planuję, co to ja chcę z tym fantem zrobić dalej. Więc postanowiłam, że zrobię kilka, kilka kieszonek, jakieś aplikacje. Tu już nawet wycięłam, nie wiem, no tutaj chcę zrobić właśnie takie nakładane właśnie jakieś Kieszenie ze starych dżinsów i chcę jeszcze tutaj i tu na dole zrobić y, taką aplikację też dżinsa, bo nie chcę teraz kolorów wprowadzać, robię to właśnie mały rozmiar dla młodych osób, oni nie lubią raczej takie pstrokate. I y, chcę zrobić tutaj i tutaj taką aplikację. No i właśnie teraz chcę wyciąć, to chyba wiecie, jak motyla się wycina. No to zaraz, zaraz zrobimy, żeby łatwiej później z dżinsu zrobić. Właśnie tak. Takiego motyla zaraz zrobimy. Tak jak zawsze mówię, żadnych tam jakichś projektów nie mam, tylko robię tak jak, tak jak mi w duszy gra. No i, i tyle. Nie wiem, czy ładny, ale taki motyl mi wyszedł. Może być inny, to już zależy, co wy chcecie, jakiego, jakiego zrobić. Tu może jeszcze tak zaraz. O, tak, żeby bardziej do motyla był podobny, takie coś. No i chcę właśnie, chcę y, zrobić takich dwa, tu i tu. Zaraz, zaraz przełożę to na, na jeans i wytnę. No, ok. Poszukam odpowiedniego dżinsu. Z, z przodu już wymyśliłam, tak jak mówiłam, tutaj zrobiłam takiego motylka. Tutaj dwie kieszenie takie szarpane. Z tyłu zaraz pomyślę, ale przypinać niewygodnie, bo są nierozcięte spodnie. I w tej chwili chyba rozetnę, bo będzie mi łatwiej pracować z tym. Tak jak już mówiłam, rozcinamy po tej stronie, po której łatwiej to zrobić. U mnie akurat z tyłu, więc jeden centymetr od szwa, jeden centymetr od szwa w tył, rozcinam, rozcinam te spodnie. I tak samo po tylnej stronie.
Dobra. No i teraz tak. Spodnie nasze rozcięte. Teraz jest łatwiej, widzicie, jest dostęp do przyszycia tych wszystkich y, naszych łatek, ozdób i tak dalej. Zaznaczyłam sobie, gdzie chcę zrobić taką podłużną dziurę. Wkładamy drewniane takie coś. No i zaraz poprzecinamy. Tu znaczyłam, zaznaczyłam, w jakim miejscu chcę to mieć, bo z tyłu później przyszyjemy łatkę, ale tutaj nie przecinając reszty, to musimy teraz, nóż już słaby. Jest. No widzicie, tak? I teraz z tyłu, jak my naszyjemy kawałek jeansu, z tej strony, albo nawet kolorowy można, jak chcecie, można kontrastowy wziąć na przykład, albo nawet biały. Co tam macie pod ręką? Ja jeszcze nie wiem, czy ten jest za jasny. Chcę właśnie, żeby był bardziej widoczny może. Jeszcze tutaj. Dobra. Taki kawałeczek znalazłam, zaraz przetniemy to. No i co? Przyszyjemy te rzeczy, które już położyli, tył będziemy robić później. Pierwsze co zrobię z tyłu, to teraz właśnie odetnę dół. Odetnę. Takie dwa paski mi wyszły. Nie wiem, czy nie wykorzystam ich właśnie do dekoracji z tyłu. Z tyłu dodałam jeszcze jednego motyla, przypięłam, zaraz go przyszyję. Tutaj na tej zrobiłam właśnie z tych odciętych resztek takie paski poprzeczne. I jeszcze chcę na kieszeni z tyłu, jeszcze zastanawiam się, jak to wygląda ta kieszeń.
A wiecie co, ja ją zaraz wytnę. Na co tu ta kieszeń? Dokładnie. No i zaraz chciałam przeciąć, ale nie. Zrobimy w ten sposób. I jest kieszeń jedna wycięta i to będzie ozdoba też, bo ona jest ciemniejsza. Super. Przyszyję teraz motyla i te paseczki. No, wszystkie ozdoby przyszyłam, które chciałam. Kieszeń wycięta, też mi to się podoba. E, dół odcięty, tu przyszyłam te takie paseczki i co teraz robimy? Zszywamy. I zszywamy normalnie lewą do lewej składamy i zszywamy. Nie przewracamy, żeby te wszystkie nierówności później nicie zostały na zewnątrz. I jeszcze bardzo ważne, boczny szew szyjemy dwa razy, Zwykły, zwykłym szwem, nie zygzakiem, normalnym, ale dwa razy koniecznie. Robimy. Spodnie skończone. Spróbuję Wam pokazać dokładnie, ale nie na sobie, bo tak jak już mówiłam, rozmiar jest y, mały. To jest y, angielskie to jest dwunastka, europejskie to jest czterdziestka. Tutaj jest trzydzieści centymetrów podwójnie, czyli sześćdziesiątka w pasie. Ewentualnie kto chce, możecie kupić, bo te spodnie oczywiście nie dla mnie, zrobiłam ich na sprzedaż. I e, jeżeli ktoś ma ochotę, proszę piszcie, mogę te spodnie Wam sprzedać. Więc zrobiłam takie młodzieżówki. Zastosowałam technikę tie-dye. To te właśnie odbielone kwiatki, które tutaj, które, które pojawiły się. Z tyłu pokażę, to też jeszcze dołożyłam właśnie jednego motyla. Kieszonka jest wycięta ładnie, fajnie z tym motylem. Też te, te kwiatki, które odbielałam. No i tutaj naszyłam taką ozdobę. Zaraz przypnę to do swojego manekinu, manekinu, może jakoś lepiej Wam da się to pokazać. Teraz tak, boki zszywam, ale po, tak jak mówię, później te nici zostawiam. Piorę w maszynie zawsze wkładam do woreczka, bo tak ma być. Mi trzeba, żeby później te nicie się osipały. Ale nie robię to teraz, bo po co? Dopiero jak się wypierze ładnie, żeby nicie w maszynie nie zostały, zostaną to w woreczku do prania bielizny, to wiecie co to jest, zamykany, więc żeby te nicie tam w maszynie nie zostały. Kiedy już będzie wyprane, to wtedy dokładnie każde nicie co nadmiar powycinać, gdzie zostawić, to zostawić, no i, i tyle. Tak wyglądają, tak wyglądają nasze spodnie.
Pokazuję Wam, jak wyglądają te spodnie. Przepięłam ich tutaj, <laughs> udało mi się, ale pokój jest za mały, więc nie mogę Wam w całości pokazać. Będę pokazywać po kawałeczkach. Oglądajcie na zdjęciach, bo zdjęcia też dołączę. Więc dziewczyny, nie ma nic trudnego dla chcącego. Jeżeli coś chcecie przerobić, pokażę Wam tutaj z bliska właśnie firmę. To nie ma nic niemożliwego, robimy, jak robię, pokazuję. Pokazywałam Wam, jak zrobić te kwiatki, właśnie wybielić bleachem. Tutaj, tutaj zrobiłam dwa motyle, które też różne. Z przodu jest jeden, z tyłu jest inaczej, ale, ale proste, łatwe. Tu kieszeni dodałam z innych jeansów kawałki, na dole właśnie kwiatki, tak jak widzicie. I y, powiem Wam, że trzeba próbować, bo jak nie zaczniecie, to nie będziecie umieć, nie będziecie wiedzieć, czy potraficie. Tak spodnie wyglądają z tyłu. Są niepowtarzalne. Nikt nie ma i nie może mieć takich samych, bo powtórzyć ich po prostu niemożliwe. Jeżeli aplikacje, to jeszcze sposoby techniczne też, ale nigdy nie wiemy, jak nam wyjdą te kwiatki, w jakich miejscach ich postawicie, więc będą na pewno inne. Spodnie małe, rozmiar czterdziestka, dwunastka angielski. Jeżeli ktoś chce, możecie zamówić, kupić. Te spodnie gotowe są na sprzedaż. Po raz pierwszy zrobiłam małe spodnie i mam nadzieję, że szczupłym osobom komuś będą pasować. Sugerujcie się wymiarem, który Wam podaję. No i to wszystko. Ja dziękuję Wam za oglądanie moich wideo, za cierpliwość. I y, dla tych, kto zdecyduje robić takie spodnie, to wielkie gratulacje, a dla mnie też wielka zasługa, bo po to Wam pokazuję, żeby dać nowe życie starym rzeczom i zrobić ich niepowtarzalnymi. Życzę Wam wszystkiego dobrego, pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia w następnym wideo. Pa, pa!